Dziękuję bardzo każdej osobie, która wsparła mnie na Patronite. Szczególnie mocno dziękuję Patrycji Raszewskiej, Krysi z kanału o książkach, Wiktorii Lacercie, Grzegorzowi Pałce, Mirkowi Burnejko, Jarkowi Makowskiemu, Wiktorii Tolarczyk, Miszkowi Remiszkowi, Jackowi Cisielskiemu,
Ernestowi Bednarczykowi.
Patrykowi Zalewskiemu i Hubertowi Koźmińczukowi. Dziękuję Wam wszystkim, trzymajcie się. Trochę mi się nudzi w życiu, więc postanowiłem, że zrobię sobie kolejny e, book tag. No. Mogłem też liście pozamiatać w sumie, ale to pierwsze. Generalnie to już kiedyś zrobiłem sobie book tag e, z podobnych powodów, <laughs> czyli z nudów. E, nazywało się to Final Fantasy Book Tag z dwa lata temu, dwa i pół roku temu. Nie pamiętam. E, ale jako że ja jestem dużym fanem U F C i często zdarza mi się zarwać noc, e, żeby oglądać, jak ludzie biją się po pyskach, to stwierdziłem, że zrobię sobie taki właśnie book tag. Jak tak teraz na to patrzę, to to jest najbardziej absurdalny pomysł na book tag, jaki widziałem. Ale też jeżeli chodzi o konkretne kategorie, to, to wam pokrótce nakreślę, dlaczego one wyglądają tak, a nie inaczej. Jeżeli ktoś by U F C nie oglądał, a zakładam, że dziewięćdziesiąt osiem procent z was no nie ogląda U F C. Um, także co? Myślę, że możemy sobie od razu przejść do kategorii. Pierwsza kategoria to jest Israel Adesanya, czyli książka wywołująca ciarki żenady. Adesanya w przeciągu ostatnich, powiedziałbym, dwóch lat jest prawdopodobnie najbardziej niezręcznym zawodnikiem U F C, jeżeli chodzi o różne wypowiedzi, czy to na konferencjach prasowych, czy to w różnych wywiadach, nieważne. On czasami zachowuje się trochę jak takie duże dziecko. Jakby myślał, że cały czas jest w filmie akcji, więc rzuca jakieś cool teksty, żeby go cytowano, ale to zawsze wypada jakoś tak <laughs> bardzo dziwnie.
And this time when I put you on skates, I'm gonna leave you frozen like Elsa.
Natomiast książka, którą wybrałem, w zasadzie cała seria, <laughs> to jest trylogia Aurory Jaya Kristoffa. Nagrałem osobny film o tej trylogii. Natomiast faktycznie ona jest w porażającym stopniu niezręczna. To znaczy to jest space opera, która jest takim zlepkiem znajomych motywów z wielu, no dużo lepszych <laughs> dzieł z tego gatunku, która równocześnie, mam takie poczucie, jest, jest takim odzwierciedleniem tego, co mi nie leży w literaturze młodzieżowej. Szczególnie w kontekście kreowania postaci, relacji między nimi i pisania dialogów, bo w wielu momentach, czytając dialogi, nie byłem w stanie uwierzyć, że ktoś faktycznie wpadł na pomysł, żeby to napisać. Być może to jest w jakimś stopniu kwestia tłumaczenia, natomiast nie zakładałbym chyba, że tak faktycznie jest. Ale ma to taki posmak zupełnie jakby Jakiś, nie wiem, czterdziestoparo, pięćdziesięcioletni chłop próbował kręcić kreskówkę dla młodzieży, która miała być równocześnie bardzo młodzieżowa i chciałby to, wiecie, mocno wyrazić w dialogach. No i to nie działa. Najbardziej <laughs> kultowy w mojej głowie monolog, właściwie takie przemyślenie głównej bohaterki pochodzi chyba z początku drugiego tomu, gdzie ona, no myślę, w takich dwóch dość obfitych, obszernych akapitach mówi, że lubi swoje cycki, które nazywa cacuszka. To jest coś niepojętego, że można na to wpaść. Odradzam mocno. Uważam, że to jest trylogia fatalna, nawet, co zresztą chyba mówiłem w recenzji, kiedy mój kolega z, z pracy przez chwilę popatrzył na tę książkę i jakiś tam losowy dialog, to z ogromnym szokiem zapytał, co ja kur... czytam. I w sumie zadał bardzo sensowne pytanie. Druga kategoria to jest Alex Pereira, czyli książka, która zwala z nóg. Tutaj myślę uzasadnienie jest bardzo proste.
All the clinch and the grab.
I starałem się wymyślić jakąś książkę, która właśnie nie jest taka bardzo oczywista, albo o której nie mówiłem często. I coś mi do głowy przyszło, bo wydaje mi się, że o tej książce wspominałem tylko w jednym filmie. I to nie jakoś tak bardzo, wiecie, obszernie. To i pewnie też tego nie zrobię, bo myślę, że jeżeli już to nagram osobny film, to jest książka Piknik na skraju drogi braci Strugackich. Jeżeli kojarzycie taką serię gier jak Stalker, to być może kojarzycie tę książkę, bo myślę, że jej pierwsze, znaczy, to raczej nie było pierwsze wydanie, ale takie dość popularne wydanie tej książki miało okładkę grową. Mimo że to nie jest jeden do jednego materiał, który został przeniesiony na grę. On ma dużo elementów wspólnych, natomiast no, nie podchodziłbym do tej książki oczekując, że dostaniecie historię z gry. E, Piknik na skraju drogi to jest historia, która opisuje nam wizję świata, w której e, na pewnym etapie na Ziemię przylecieli obcy, trochę sobie na tej Ziemi pobyli i polecieli. E, Natomiast w miejscach lądowania zostawili różne rzeczy po sobie, różne artefakty, które są badane przez tychże, znaczy przez, przez naukowców. Te artefakty niejednokrotnie wywołują różne anomalie. No i powstała, powiedzmy, powstał specjalny zawód, <laughs> czyli stalkerzy, którzy wkraczają do tych stref, które niejednokrotnie są bardzo niebezpieczne, po to, żeby te przedmioty wynieść, no i je sprzedać potem. No i główny bohater, niejaki Red Showhart, jest właśnie takim stalkerem. To jest książka, która ma taki posmak post-apo. Um, i jeżeli na przykład czytaliście trylogię Metro i chcecie coś w podobnym klimacie, nie mówię, że to jest podobna książka, ale mająca podobny, nieprzyjemny, taki szary, smutny, mroczny klimat, to to jest coś, co myślę was na tym poziomie e, zadowoli. Klimat tej książki, poczucie jakiegoś takiego ciągłego zagrożenia, suspens, napięcie, to jest perfekcja. I uważam, że bracia Strugaccy zrobili niesamowitą robotę w kontekście stworzenia z miejsca akcji bohatera samego w sobie. Bo ilekroć my wkraczamy do tej zony, to faktycznie to jest coś jak, wiecie, wkroczenie do zupełnie nowego świata. To jest takie doświadczenie, które można porównać do grania w Stalkera. I uważam, że na tym poziomie e, to jest coś wyczuwalnego, kiedy pierwszy raz, wiecie, wychodzicie z bezpiecznego miejsca i udajecie się przed siebie, nie wiedząc do końca, co będzie przed wami, mając to poczucie, że wszędzie coś się może czaić, że nikomu nie można do końca ufać, to coś takiego właśnie jest w tej książce. Uważam, że w kontekście być może nie tylko książek science fiction, ale książek w ogóle, Piknik na skraju drogi ma po pierwsze jedno z najlepszych zakończeń, a po drugie w kontekście całej historii i końcówki być może jedno z najlepszych ostatnich zdań w książce. Ja wam te, to zdanie, te dwa ostatnie zdania przytoczę, bo bez kontekstu wam nic nie powie. E, to jest coś bardzo prostego. Ostatnie dwa zdania to jest szczęście dla wszystkich za darmo i niech nikt nie odejdzie skrzywdzony. I nie macie pojęcia, jakiej mocy nabiera to zdanie, kiedy wiecie, w jakiej sytuacji, w jakim kontekście ono pada. Świetny główny bohater, który równocześnie jest tym właśnie typem twardego, sarkastycznego faceta zahartowanego przez życie, ale jest bardzo ludzki w dużym stopniu przez jego kontakt z rodziną. To jest w dużym stopniu historia filozoficzna, aczkolwiek uważam, że, że, że to jest niesamowicie przystępnie podana. Nie mówię, że łatwa w odbiorze, ale przystępnie podana filozofia. Że ona jeszcze bardziej pozwala zanurzyć się w ten klimat. Niesamowita książka. Szkoda, że ona jest tak, tak cicho a na polskim BookTube. Może coś nagram, szczerze, bo to jest pewnie jedna z moich pięciu, sześciu, może siedmiu ulubionych książek science fiction. Jest dość krótka, ale uważam, że moc ma niesamowitą. I faktycznie zrobiła na mnie ogromne wrażenie, kiedy czytałem ją po raz pierwszy, a uważam, że dzisiaj wyciągnąłbym więcej, bo ja ją czytałem jeszcze w liceum. Zresztą, jeżeli ktoś z was y, zna adaptację, taką dość y, luźną, y, czyli film Stalker Tarkowskiego, to myślę, że mniej więcej wie, <laughs> czego tutaj się można spodziewać. Cudowna książka, bardzo szczerze ją wam polecam. Następnie Jose Aldo, czyli książka, która świetnie się trzyma mimo upływu lat. Um, niestety przekleństwo Jose Aldo jest trochę takie, że dla wielu, szczególnie dla tych, którzy się nie interesują M M A jakoś bardzo, to będzie po prostu zawsze ten facet, którego McGregor znokautował w trzynaście sekund. E, ale no po tych już prawie dziewięciu latach od tamtego momentu, on się naprawdę dobrze trzyma. Jasne, to nigdy nie był już ten sam Jose Aldo, ale poziom ciągle prezentuje moim zdaniem naprawdę wysoki, mimo że ostatnio przegrał, tak powinien wygrać, tylko sędziowie go oszukali. Niestety. Um, jeżeli chodzi o książkę, to wybrałem Czarnoksiężnika z Archipelagu, czyli pierwszy tom Zimy Morza Ursuli Le Guin. Trochę problem tej książki jest taki, że Mam takie wrażenie, że to jest książka, którą trzeba poczuć. To znaczy, musicie się wczuć w taki ogólny, trochę melancholijny, powolny, senny klimat. Musicie zaakceptować to, że tutaj bardziej tak się, wiecie, toczycie, snujecie z bohaterem, niż przeżywacie jakieś takie bardzo dynamiczne przygody. Wiem, że dużo osób y, mówi, że to jest świetna seria fantasy dla dzieci. Uważam, że nie. Uważam, że jeżeli um, dalibyście tę książkę dziecku, to jest bardzo duża szansa, że ono by się wynudziło strasznie. Natomiast uważam, że to jest bardzo, pod warunkiem, że się wczujecie, bardzo taka poruszająca historia. I to jest potwornie życiowa historia. Znaczy uważam, że to jest jedna z lepszych historii o dorastaniu w gatunku. Fantastyka to jest taki gatunek, który, fantasy już mówiąc dokładniej, to jest taki gatunek, który bardzo często porusza temat dorastania, a wydaje mi się, że żadna inna książka fantasy, jaką czytałem, nie robi tego tak ludzki i prawdziwy sposób, um, jak ta książka. Można by dyskutować, że w zasadzie całe Ziemię Morze, czytałem tylko pierwsze trzy tomy, to jest taka historia życia, to jest takie, wiecie, śledzenie bohatera na różnych etapach jego życia, powolne, powolne dojrzewanie wraz z nim. Natomiast myślę, że ten, to dojrzewanie, ten przeskok, zmiana priorytetów, te bolesne lekcje życia są najmocniej odczuwalne właśnie w tym pierwszym tomie i to jest dla mnie niesamowite, że to jest książka, która ma ponad pięćdziesiąt lat. Jeżeli ktoś nie wie, Czarnoksiężnik z Archipelagu to jest książka, która ukazała się w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym, więc za cztery lata będzie sześćdziesiąt lat. To jest całkiem niesamowite. Natomiast bardzo polecam. Pod warunkiem właśnie, że nie szukacie jakiejś takiej bardzo dynamicznej, szybkiej historii fantasy, tylko czegoś troszeczkę bardziej powolnego, introspektywnego. Stipe Miocic, czyli zapowiedź premiery książkowej, która wydaje ci się niepotrzebna. W sensie ta premiera wydaje ci się niepotrzebna, nie że zapowiedź. Jeżeli o mnie chodzi, to to jest bardzo prosta odpowiedź, aczkolwiek zdaję sobie sprawę, że ja jestem tutaj w mniejszości, bo kiedy zapowiedź tej książki się ukazała chyba parę tygodni temu, to nie widziałem chyba ani jednej jakiejś takiej, wiecie, negatywnej opinii. Wszyscy są zachwyceni, wszyscy czekają. I to jest najnowsza książka Suzanne Collins z uniwersum Igrzysk Śmierci. E, tytuł to jest bodajże Sunrise on the Reaping. Um, I mój pro... Znaczy mój problem. <laughs> Nie mam jakiegoś ogromnego problemu, bo ja tej książki prawdopodobnie po prostu nie przeczytam. Um, natomiast mój problem jest trochę taki, że ja generalnie po pierwsze nie jestem fanem prequeli. Ja uważam, że one często nie wnoszą jakoś bardzo dużo. I bazując na filmie e, Ballada Ptaków i Węży, to ja uważam, że ten prequel naprawdę mało wniósł. I wiem, że nie powinienem do końca oceniać książki w kontekście filmu, natomiast z tego, co czytałem, jest to raczej wierna adaptacja. I ja uważam, że na poziomie konceptu ona ma dużo wad, to znaczy biorąc pod uwagę to, ciągle mówię o tym pierwszym prequelu, który już wyszedł, że z pół tego filmu, może nawet ponad połowa tego filmu, to było faktycznie podbudowanie tych igrzysk, a my od początku no, wiedzieliśmy, kto wygra. Tutaj będzie podobnie. Tutaj też wiemy, kto <laughs> wygra te igrzyska.
Więc ja mam takie poczucie, że to będzie książka, która się spodoba fanom, spodoba się tym, um, którzy lubili pierwszy prequel. Natomiast nie ukrywam, że dla mnie to jest takie trochę już grzebanie i rozszerzenie tego uniwersum na siłę. Ja ponownie wiem, że, że Igrzyska Śmierci to jest taka seria, to jest takie uniwersum, które ma masę zwolenników, zwolenników, <laughs> bardzo brzydkie słowo, masę fanów bardziej w Polsce i na świecie, więc praktycznie wszyscy są zachwyceni. Natomiast tak jak mówię, nie czuję się zły, natomiast czuję, że jest to taka premiera, która jest kompletnie niepotrzebna. E, a mogę powiedzieć, że jestem takim umiarkowanym fanem pierwszym, pierwszych trzech tomów. Znaczy ja uważam, że mówiąc o literaturze młodzieżowej, o młodzieżowym fantasy, to jest pewnie jedna z bardziej porządnych serii na rynku. Nie jestem koneserem tego typu literatury, więc może coś przeoczyłem, ale z tych, które czytałem, to definitywnie to jest, no, no może nie najlepsza, ale na pewno jedna z tych lepszych serii, jakie właśnie um, poznałem. Aha, no i dlaczego Stipe Miocic do tej kategorii? E, bo Stipe za jakieś dwa tygodnie będzie walczył o pas e, po prawie czteroletniej przerwie, przed którą został brutalnie znokautowany. Także myślę, że ta zapowiedź jest podobnie potrzebna jak ta walka. Sean Strickland, czyli kontrowersyjny autor, którego lubisz. Tutaj nie będę wstawiał fragmentów, jeżeli ktoś się interesuje, to może wpisać sobie Sean Strickland i posłuchać jego wypowiedzi, bo ma bardzo <laughs> nietuzinkowe podejście do wielu spraw. I po części jest ujmujący przez to, natomiast nie dziwię się, że dużo osób chce go <laughs> skancelować. I ja mam takie wrażenie, że wybrałem autora, który bardzo by się Stricklandowi spodobał, gdyby go czytał, może go czytał, czyli Charles Bukowski. Ja wiem, że Charles Bukowski to jest facet, który jest postrzegany głównie przez pryzmat mizoginizmu, alkoholizmu, jakichś takich niewybrednych żarcików. Natomiast ja uważam, że, znaczy jasne, nie można tego ignorować. To jest coś, co bardzo mocno czuć w jego książkach, ale jakkolwiek by to nie zabrzmiało, uważam, że Bukowski to był strasznie inteligentny facet. I on miał momentami tak niesamowicie celne uwagi, jeżeli chodzi o życie, o jego absurdy. To jest często humor kloaczny. Jego książki są prawie zawsze, znaczy z tych, które czytałem, bardzo niesmaczne i ja wiem, że on większość odrzuci. Natomiast niejednokrotnie czytając jego książki i obserwując jakieś takie właśnie bardzo nieprzyjemne relacje międzyludzkie, a, czy podejście ludzi do różnych rzeczy, no nie mogłem powstrzymać się od takiego mm, wrażenia, że no kurde, trochę tak jest. Trochę tak jest w życiu. Jakkolwiek byśmy chcieli, żeby tak nie było, to faktycznie bardzo często, oczywiście no, nie w takim stopniu, ale jednak zachowujemy się w, <laughs> no, dość podobnie. I wydaje mi się, że oczywiście dużo osób nie lubi go przez takim człowiekiem i zakładam, że gdybym ja Bukowskiego poznał, też bym raczej się z nim nie polubił. Ale wydaje mi się, że też na pewnym poziomie Bukowski jest takim autorem, który potrafi taką igłę wbić, znaczy potrafił, bo też nie żyje. <laughs> Znaczy on, to znaczy on um, potrafił uwypuklić takie cechy, które ma dużo z nas, a których trochę się wstydzimy i o których nie do końca chcemy myśleć. I zakładam, że w jakimś stopniu też jest coś mimo wszystko literacko cennego.
Michael Bisping, czyli największe osiągnięcie czytelnicze. Jeżeli ktoś nie wie, Michael Bisping jest zawodnikiem, który osiągnął bardzo no, dużą rzecz, <laughs> jakby nie było. Mianowicie został mistrzem świata wagi średniej bez oka. Znaczy to jest facet, który na pewnym etapie po walce stracił oko i ukrywał to przez jakiś czas, a konsekwencja była taka, że faktycznie po bardzo krótkim okresie przygotowawczym zdobył mistrzostwo świata. I potem jeszcze obronił, to też były jaja. Jeżeli chodzi o moje największe osiągnięcie czytelnicze, to wydaje mi się, że mimo wszystko, mimo że to jest jakby coś, co pewnie przychodzi na myśl od razu, no to Księga Nowego Słońca Gene'a Wolfa. To nie jest najdłuższa seria, jaką skończyłem i pewnie najłatwiejsze to byłoby tutaj podanie, nie wiem, Malazańskiej Księgi Poległych czy Koła Czasu, ale uważam, że <laughs> Koło Czasu, znaczy Koło Czasu, że Księga Nowego Słońca to jest coś, jednak to jest większe wyzwanie, znaczy to są krótsze książki, ale wiecie, ja tak często o tych książkach mówię z taką dużą miłością mimo wszystko. To znaczy mówię o tych książkach, że to jest jedna z moich ulubionych serii, to jest prawdopodobnie w ogóle moje ulubione science fiction, że niesamowita rzecz, że bardzo polecam, że trudne, ale polecam, ale to nie jest generalnie łatwa miłość. <laughs> To jest, ja to zresztą powtarzałem, myślę, w podsumowaniach czytelniczych, za każdym razem, kiedy kończyłem dany tom. To znaczy ja miałem takie poczucie po skończeniu każdego tomu, że jestem cholernie zmęczony, że bardzo dużo nie zrozumiałem, że nie chce mi się w ogóle niczego innego czytać przez jakiś czas, ale z jakiegoś powodu mi się podobało. I ja tego nie potrafiłem jakkolwiek uzasadnić, ale no za każdym razem tak miałem, aż w końcu tę serię skończyłem. Trochę poczytałem, myślę, że wiem więcej, pewnie kiedyś do tych książek wrócę. Tym niemniej wydaje mi się, że jeżeli chodzi o samą y, trudność y, z przyswojeniem pewnej wizji i takim no, dość oczywistym zrozumieniem tego, co się dzieje, to to było największe wyzwanie. Jakby można mówić o seriach, które były dłuższe, które musiałem poświęcić więcej czasu, ale wydaje mi się, że pod kątem zrozumienia i tego, jak wyczerpująca była lektura, to Księga Nowego Słońca to jest zdecydowanie pierwsze miejsce. Następnie Mateusz Gamrot. Książka, która nudzi wszystkich, a ty ją lubisz. No cóż, umówmy się, Mateusz Gamrot nie jest najbardziej ekscytującym zawodnikiem. Nie ogląda się jego walk jakoś bardzo, wiecie, przyjemnie, ale ciężko mu nie kibicować, bo to Polak. Ja generalnie Gamrota lubię. I wiem, że moja odpowiedź teraz może nie mieć takiej mocy jak parę lat temu, ale ja bym podał Chłopów Reymonta. To znaczy, od kiedy ukazał się genialny swoją drogą film animowany, będący adaptacją Chłopów, to mam wrażenie, że ludzie o tej książce zaczęli myśleć trochę cieplej i to mnie cieszy. Natomiast ja Chłopów w zasadzie lubiłem zawsze. <laughs> To znaczy, ja uwielbiałem tę część, którą czytaliśmy w szkole, czyli Jesień. Nie miałem rozszerzonego polskiego. Wydaje mi się, że jeżeli macie rozszerzony polski, albo przynajmniej jeżeli mieliście rozszerzony polski, kiedy ja byłem w liceum, czyli te mm, siedem lat temu gdzieś, to czytacie całość, ale mi się bardzo podobała jesień. Uwielbiałem klimat wsi, uwielbiałem postacie, w sensie to nie są postacie, które lubię tak po ludzku, ale uważam, że Antek, że Boryna, że Jagna, że Dominikowa, Hanka to są genialne postaci. Ja uważam, że w ogóle Reymont tak, o, oprócz oczywiście tego obrazu wsi, który jest kapitalny, jakby nie było dość nieprzyjemny. Ponoć Reymont w ogóle jakoś tak, wiecie, kochał wieś i chciał przedstawić jako coś pięknego, ale nie wiem, czy to do końca tak wyszło. W sensie to jest dość okrutny obraz wsi. Ale ja uważam, że miał niesamowity dar do przedstawiania trudnych relacji. Czy to są relacje małżeńskie, czy to są relacje rodzic, rodzic-dziecko, przedstawianie zazdrości, tego, jak się zmieniają, zmienia postrzeganie ludzi pod wpływem jakichś czynników. Reymont był kapitalny. I na jakimś poziomie myślę, że dużym osiągnięciem jest to, że Reymont jest jednym z naprawdę niewielu autorów, którzy dostali literackiego Nobla za konkretne dzieło. Zwykle, kiedy mówicie, kiedy mówi się o jakimś autorze, to ten, to uzasadnienie jest takie bardzo ogólne. Na przykład Sienkiewicz, kiedy dostał Nobla, to dostał go za wybitne osiągnięcia w dziedzinie epiki i bodajże rzadko spotykany geniusz, który Jezu, coś z duchem narodu tam było, odzwierciedlał ducha narodu, coś takiego. Natomiast Reymont po prostu dostał go za wybitne poznarodowe Chłopi. Ja, ja się z tym zgadzam. Uważam, że Chłopi to jest w ogóle jedna z lepszych książek polskich, jakie czytałem. To jest fantastyczna rzecz. I wiem, że wielu moich kolegów z klasy ta książka niesamowicie wynudziła, a ja się bawiłem super. Nie powtarzałem, co prawda, od czasów liceum, ale jakoś tak nie zakładałbym, że ta książka dzisiaj spodobałaby mi się mniej. Myślę, że wręcz przeciwnie. Anderson Silva, czyli książka, która kończy się tragicznie. Anderson Silva do pewnego momentu wydawał się być nie do ubicia, no ale jak przegrał, to już niestety <laughs> równia pochyła. Książka, którą wybrałem, to jest Pod kopułą Stephena Kinga. Ja wiem, że dużo osób w ogóle ma takie podejście do tej książki, że uważa ją ogólnie za słabą. I, i zakończenie jest jedynie gwoździem do trumny. Ja tę książkę naprawdę lubię. To znaczy uważam, że to jest jedna z lepszych małomiasteczkowych historii Stephena Kinga. Myślę, że jest dużo lepsza niż Sklepik z marzeniami. I szczerze mówiąc, ten aspekt chyba podoba mi się nawet bardziej niż w Miasteczku Salem. Bo tutaj mamy miasto, które po prostu pewnego dnia zostaje otoczone kopułą. Przeźroczystą kopułą, która jest nie do zniszczenia totalnie. I uważam, że to jest w wielu momentach fantastyczny obraz popadania tego miasta w ruinę. Jest to bardzo krwawa książka i wydaje mi się, że nawet jak na standardy Stephena Kinga są to takie opisy, które są, <laughs> są za mocne. Jest taka scena z karabinem, a nie spodziewałem się, szczerze mówiąc, że do tego dojdzie. I tutaj większość rzeczy dla mnie działa. Bohaterowie działają, antagonista działa, klimat tego zaszczucia działa.
No aż do finału, który niszczy wszystko, który jest najgorszym zakończeniem Stephena Kinga, uważam. Ono jest nie tylko słabe, ale ono jest, jest niestety śmiesznie słabe. Um, nie wiem, czy komukolwiek się podobało to zakończenie. Jest, jest naprawdę durne. A umówmy się, jakby też nie uważam, żeby Stephen King był takim autorem, który nie potrafi pisać zakończeń. On ma dużo dobrych zakończeń. Ale jak już mu nie wyjdzie zakończenie jakiejś książki, to, to mu bardzo nie wyjdzie. Ilia Topuria, czyli świetna książka z irytującym elementem. Ilia jest świetnym zawodnikiem, ale on przyjął sobie tę rolę no, bycia złym, grania tego złego, żeby sprzedać walki, więc generalnie jest irytujący. Problem trzech ciał, którego autorem jest Cixin Liu, chyba tak się to czyta. Ten element mnie jakoś bardzo nie irytował. To znaczy, mi się ta książka bardzo podobała. Ja zresztą ją skończyłem w przeciągu chyba jednego dnia, bo tak się wciągnąłem. Bo uważam, że historia jest, jest niesamowicie ciekawa. I zagadka działa, i koncepty są świetne. Natomiast ten element, który uważam jest, jest wydaje mi się trochę zabiegiem celowym. Być może to jest kwestia tego, że no, autor jest chyba w dużo większym stopniu naukowcą. On chyba pracował w elektrowni atomowej niż, niż pisarzem. Chodzi mi o język. Problem trzech ciał jest prawdopodobnie najbardziej sucho napisaną książką, jaką czytałem w życiu. I ta suchość, ta taka prostota, bezpośredniość języka sprawia z jednej strony, że to się czyta szybko, ale z drugiej strony, mimo tego, że ta książka była dla mnie bardzo ciekawa, to to tworzy taką dziwną barierę między tobą a historią. To się ciekawie śledzi, ale jakoś tak ciężko się wczuć, ciężko kibicować bohaterom. Ciężko w ogóle jakąkolwiek postać tutaj polubić, bo one też są takie bardzo suche. Właściwie w tej książce większość jest taka bardzo sucha. Jak mówię, być może to jest zabieg celowy, tym niemniej, jeżeli ktoś lubi pięknie, kwieciście napisane książki, lubi takie książki, e, gdzie można się bardzo emocjonalnie zaangażować, kibicować bohaterom, to wydaje mi się, że może mieć problem z, <laughs> notabene, notabene, nomen omen, z problemem trzech ciał. Jak mówię, mnie ten element jakoś bardzo nie irytował, był odczuwalny, ale zakładam, że będzie wiele, wiele osób, które stwierdzą, że czytanie tego na poziomie języka to jest coś bardzo nieprzyjemnego. Jiri Procházka, niepodrabialna książka. No, Jiri jest niepodrabialny. Nie wiem, czy widzieliście kiedyś czeskiego samuraja. Chłop jest cudownie odklejony, nie da się go nie lubić. Wybrałem Poklatkową rewolucję Petera Wattsa. Nie chcę mówić dużo, bo przede wszystkim to jest bardzo krótka książka. Ona ma jakieś sto pięćdziesiąt stron. Um, I to jest książka, która ma fantastyczny koncept. To jest science fiction, które dzieje się na statku kosmicznym, gdzie ludzie są budzeni. Są budzeni raz na nie wiem, parę tysięcy, parę dziesiąt, może set tysięcy lat. Wykonują pewne prace i są hibernowani ponownie. I to jest historia o buncie, o próbie wszczęcia, rozpoczęcia e, pewnego rodzaju rebelii. No i jak to zrobić, kiedy macie właśnie tę sytuację, że nikomu nie można ufać do końca. Wasi pracodawcy, ludzie hibernujący was, mają wszelkie narzędzia, żeby was śledzić. No i ponadto jesteście regularnie hibernowani. To jest trudna książka. Um, ale uważam, że ten koncept jest tak oryginalny, tak niepodrabialny i jest fantastycznie poprowadzony. Swoją drogą, jeżeli czytacie tę książkę, to zwracajcie uwagi, uwagę na litery, które są czerwone i zapisujcie sobie je. Też jest, uważam, świetny koncept. No, bardzo oryginalna książka i uważam, że Peter Watts osiągnął niesamowicie dużo jak na coś tak krótkiego. To jest trudna historia, ale to jest taka historia, która jest ciągnięta przez świetny pomysł i w zasadzie niczego więcej, uważam, nie potrzeba. To, to wystarczy. Conor McGregor, czyli książka, w której bardzo dużą rolę odgrywają używki. No, jeżeli traficie sobie na jakieś nowsze materiały, wywiady, czy cokolwiek, <laughs> gdzie jest Conor McGregor, no to myślę, że ciężko jest znaleźć taki materiał, gdzie on nie jest taki mocno al dente, bym <laughs> powiedział. Smutny widok trochę. Eee, Trzy stygmaty Palmera Eldrichta? Eldricha? Nigdy nie wiem, jak się to czyta. Uważam w ogóle, że to jest najlepsza książka Philipa K. Dicka. Na pewno moja ulubiona. I to jest dla mnie taka chyba kwintesencjonalna powieść Philipa K. Dicka, odhaczająca te wszystkie jego, te wszystkie elementy, które bardzo często w jego książkach się powtarzają, więc mamy, no właśnie, narkotyki, wizję, paranoję, niemożliwość odróżnienia tego, co jest prawdą, co jest fałszem. Mamy zadawane pytanie, kim czy też czym jest Bóg. Mamy korporacje, mamy kolonizację obcych planet. Mamy, uważam, bardzo ciekawych bohaterów. I w ogóle super pomysł na fabułę. Bo to jest historia, mm, której de facto głównym bohaterem nie jest tytułowy Palmer. Palmer to jest facet, który jakiś czas przed rozpoczęciem książki, parę lat, wyleciał. Opuścił Ziemię i poleciał na Proximę Centauri. No i na początku tej książki dowiadujemy się, że wrócił i przywiózł ze sobą jakąś dziwną substancję. Hasło reklamowe to jest: Bóg obiecuje życie wieczne, my je dajemy. No i przez to dochodzi do różnych konfliktów z innymi produktami, znaczy innymi produktami, innymi korporacjami. I też bardzo mi się podoba to, że Palmer jest taką trochę, z taką trochę prezencją w tej książce. Jego jest bardzo mało. I on się faktycznie wydaje być takim boskim bytem, wszechobecnym. Że nawet jak go nie widzimy, to czujemy w jakiś sposób jego obecność. Fantastyczna książka, raczej bym jej nie polecał na start y, czytania Philipa K. Dicka. Natomiast myślę, że jeżeli ktoś chce dostać taką książkę, która pokaże mu bardzo dobitnie, o czym najczęściej pisał Philip K. Dick, to to jest fantastyczny wybór. No. I to były wszystkie kategorie. Było ich chyba jedenaście, jeżeli dobrze liczę. Także w tym filmie to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam Was bardzo gorąco i do następnego. Cześć.